Mogę wam jeszcze jedną ciekawostkę powiedzieć, jak już jesteśmy przy takich delikatnych likach tak naprawdę. Ja mam taką zasadę, że ja nie, li- ja nie likuję rzeczy, których nikt wcześniej nie zlikował. Zazwyczaj przynajmniej, bo nie zawsze. A tutaj szalony się wygadał, więc ja mogę po prostu potwierdzić, że też takie informacje do mnie doszły. Natomiast Prime, Prime, Prime M M A za około miesiąc będzie organizowało galę, galę we Wrocławiu. To chyba jest oficjalna informacja, nie? Tak mi się wydaje. I zgadnijcie, kto dostał ofertę walki. Nie Kuba. Tym razem brat Kuby. Brat O G Gęsi dostał propozycję walki. No co mogę zapytać, no? Zgadnijcie, z kim będę się bił, no. <laughs> Zgadnijcie, z kim będę się bił. Nie no, powiem wam tak. Dzisiaj, patrzcie, ale widzicie, widzicie widzowie rosną, już zaraz będzie tysiąc. Ja pierdolę, jest dobrze, lecimy k***a dur. Jak, jak na pierwszy live po jedenastu dniach nie ma tragedii, wam powiem, z frekwencją. Myślałem, że będzie jeszcze gorzej. Więc tak, dostałem ofertę walki na Prime, na wypożyczeniu, za zgodą Federacji Fame. Mm, powiem tak, no, walczył nie będę, ale ofertę rozważałem. Ofertę rozważałem. Natomiast walczył nie będę. Jeszcze pojawiła się jedna opcja, tylko opcja nieoficjalna, to znaczy taka, że oferta nigdy nie padła w moim kierunku. Od trzeciej federacji, od Cloud. Z kim miałem walczyć? Znaczy wiesz co, nie było o, o, ogólnie konkretów odnośnie rywala, bardziej był pomysł, znaczy generalnie ja mieszkam we Wrocławiu, więc oni stwierdzili, że jak mieszkam we Wrocławiu... Siema Arturek! Dawno cię nie było, bo kurwa nie było gdzie być, bo mnie nie było. Dzięki za donata. Yy, rzecz takie, że ja mieszkam we Wrocławiu, to oni po prostu wpadli na pomysł, że może ludzie z Wrocławia dla mnie by przyszły, przyszli. Ja nieskromnie powiem, że ja uważam, że w tym mieście jestem lubiany, więc myślę, że raczej przyszliby widzowie yy, z Wrocławia dla mnie pokibicować. Tak, tak uważam. Myślę, że nie byłoby problemów, żeby wyprzedać yy, sektor, który byśmy sobie zrobili, bo wtedy na pewno sektor bym zrobił. Natomiast no, no finalnie do takiego starcia nie dojdzie. Natomiast gdzieś tam nie będę kłamał, zastanawiałem się nad tym. Eee, nie było konkretnego rywala na tapecie. Były tam bardziej rozmowy odnośnie wynagrodzenia, które chciałbym dostać. Ja powiedziałem, że wynagrodzenie ma być jeden do jednego takie samo jak w Fejmie. Nie chcę więcej pieniędzy, bo nie chcę być nie fair. Nie chcę też mniej pieniędzy, bo wtedy będę nie fair też w stosunku do federacji, w której jestem podpisany. Poza tym za mniej nie chcę wychodzić. No i powiedzmy, że wstępnie warunki finansowe im odpowiadały, natomiast no powiedzmy, że nie doszło do finalizacji, więc ja walczyć nie będę. No i dobra, kolejna sprawa jest taka, to to jest taka bardziej ciekawostka, uważam, że to w kurwę śmieszne. A dzisiaj mamy taki ten, taki kurwa temat plotkarski na kanale, fajnie no. W sensie siedzę kurwa i plotkuję, ale powiem wam, że brakowało mi takiego pierdolenia, bo na przykład Natalii mi się takich rzeczy pierdolić nie chce, bo ona to w dupie ma, a to to sobie siedzę na, na, na kurwa na live'ie, popierdolę do was i czuję, że się wygadałem, nie?
No. Znaczy nie, powiem wam tak, widzowie, jakby ten temat z Prime'em to też jest taki nie do końca zero-jedynkowy. O, to ja, może ja odwołam się do jednej rzeczy, bo ona w tym momencie byłaby bardzo trafna, w punkt, że tak powiem. Przy okazji też powiem wam, jakich gości na dwa bieguny dogadałem, natomiast też czy dojdzie... Wiecie, Fabiański też był dogadany, nie? Powiem więcej, Fabiański nawet przyszedł i ze mną nagrał, a finalnie wiadomo, jak się potoczyło, więc nie jest, nie dam sobie ręki uciąć, że te osoby się pojawią, natomiast są ciekawi goście dogadani. Yy, pokażę wam jeden post pewnej osoby. O kurwa, jak on zaspamował sobie Twittera, ja pierdolę. Ty, aż to kurwa ciężko znaleźć będzie. O cię chuj. Jak on spamuje, o kurwa. Dobra, nie znajdę tego, chuj w to. Po prostu wam powiem. Natan Marcoń ostatnio zamieścił taki tweet, w którym powiedział, że miał się bić na Prime, natomiast Jóźwiak poleciał w melanż i nie ma z nim żadnego kontaktu. Coś, coś w tym stylu, nie? No i to też jest prawda, bo my się nie dogadaliśmy z wielu powodów. Znaczy ja byłem, byłem średnio zainteresowany ogólnie na początku, potem stwierdziłem, że w sumie są to darmowe pieniądze. Rozkminiałem, żeby zawalczyć. Poprosiłem menadżera, żeby w moim imieniu poprowadził rozmowy, żeby wyciągnął rywala, jakiego miałbym dostać, i gdybym dostał kontrakt na maila, to wtedy bym się zastanowił, czy na pewno chcę go podpisywać, czy na sto procent jestem pewien, że ewentualnie mógłbym pójść w takie miejsce, czy nie, więc to nie jest tak, że podjąłem decyzję, bardziej gdzieś tam to w zawieszeniu wszystko było, natomiast ten kontakt z nim był kompletnie zerowy, z nimi, zerowy, przestali odpisywać podobno menadżerowi, przestali telefony odbierać, czyli dokładnie tak jak w przypadku Natana Marconia, podobno z Rafoniksem też tak zrobili, więc ja stwierdziłem, że są na tyle niepoważni, że, że no nie ma o czym dyskutować, nie? No, jak się potoczyło z Fabiańskim, nie będę tego powtarzał dziesiąty raz, na jednym odcinku masz to wyjaśnione, no przedostatnim. Prime nie płaci albo dziesięć ka za walkę. Dobra, to ogólnie ja byłem, ja powiem, jak byłem dogadany, to akurat management mi poszedł na, na, na rękę. Znaczy tak, czy, czy Prime ma historię cwaniackiego podejścia w stosunku do zawodników i czy czasami migają się od tego, żeby zapłacić pełną należność? Tak, jak najbardziej. I ja nie ukrywam, że kiedy dostałem tylko ofertę, to były pierwsze rzeczy, które gdzieś tam, o których myślałem, że, że, że mogę po prostu nie zobaczyć nigdy tych pieniędzy, które będą na kontrakcie. Zadzwoniłem do menadżera, zapytałem go, jakie jest jego zdanie w tej kwestii, czy on jest w stanie mnie jakkolwiek zabezpieczyć, i dostałem odpowiedź, że wszystko będzie na barkach mojego managementu i jeżeli, nie daj Boże, doszłoby do sytuacji, że ja nie otrzymałbym należności, to wtedy pieniądze wypłaciłby mi menadżer ze swojej firmy. Dostałbym po prostu przelew od, nie od federacji, a dostałbym przelew od agencji, która mnie reprezentuje. Bo on powiedział, że on to sobie prawnie tak załatwi, że, że, że to ogarnie. Dzięki stary, pozdro. Dobra, to powiem wam, jacy goście są wstępnie dogadani. Mówię wstępnie, bo ja uważam, że z jednym gościem to nigdy nie wiadomo. Dosłownie nigdy. Więc tak.
Po pierwsze Natan Marcoń. Rozmawiałem z nim wczoraj, rozmawiałem z nim przedwczoraj. Powiedział, że do końca tego tygodnia się zjawi na dwóch biegunach, czyli publikacja byłaby w następnym tygodniu. Uważam, że to będzie ciekawa rozmowa, jeżeli do niej dojdzie. A kolejna rozmowa, która też ma równie olbrzymi potencjał, bo na pewno łatwa nie będzie, to jest rozmowa z Boxdelem. Biorąc pod uwagę stosunek Filipka do Boxdela i też mój stosunek częściowy w odniesieniu do tego, co poodpierdolił, co odpierdolił na przykład Sergiuszowi, to myślę, że mogłoby tam paść sporo ciekawych tematów i na pewno my nie bylibyśmy yy, nieobiektywni, że tak powiem, a raczej zadawalibyśmy pytania, które no kurwa do najwygodniejszych nie należą, nie? No i Boxdel zadeklarował wstępnie, że zjawi się w niedzielę. Natomiast czy faktycznie to się odbędzie, czy się nie odbędzie? No akurat jak Boxdel mówi, że ogarnie, no to powiedzmy, że, że nie jestem pewien, czy ogarnie, nie? No ale deklaracja taka z jego strony padła, bo Filipek mi, mi przekazywał, bo to Filipek go zaprosił. Management, po cholerę ci management, skoro nie masz praktycznie lokowań. O, zaraz zamknę pizdę hejterowi. Uwaga widzowie! Uwaga, uwaga! Rafciu idzie zamknąć pizdę hejterowi. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Tadam! C S G O skin z kodem takefun! Słuchajcie, było pytanie o Kartkiego o dwóch biegunach, czy są na to szanse? Dobra, to zadajmy sobie podstawowe pytanie. Mianowicie, czy Kartki kiedykolwiek występuje w jakichś wywiadach? Bo mi się wydaje, że nie. I tak, szansa jest zawsze. Zawsze jest szansa wyruchać szympansa. IShowSpeed jest w Warszawie. Tak by the way. Taka dygresja. Natomiast ja nie wiem, czy Kartki jest osobą, która potencjalnie chciałaby na tego typu formatach yy, występować. Ja mogę oczywiście go zaprosić, mogę zapytać, natomiast nie dawałbym temu szans większych, nie?